Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Robert, a to jest klanówka, obwód leningradzki, półfinały. A więc szanse w takim składzie mamy niewielkie, ale warto próbować, jak to ktoś kiedyś próbował. No tak więc zaczynamy. Do opisu zmierzchu bogów link dam pod tym filmem. Tak więc zaczęliśmy. No i jeśli mają full skład, to będzie kapi. Dobra, dobra, panowie. Wszyscy miasto, lajty, tędy. No. A wszyscy miasto. Tylko lajty tamtędy. Ta na śmierć, nie? Dobra, gazu, zobaczymy, co oni mają. A jak się jeden pojawi, to od razu wykańczać. Nie zastanawiać się, czy zniszczyć. Tak jak to w poprzedniej było, jakby mieliśmy pełny skład. O ty Jezus. Dobra, byśmy ich więcej wyświecili, gdyby ich chyba więcej było. Zresztą zobaczcie jeszcze. O nie, jest tygrys jeszcze. A którą ty lówkę masz? Mhm. Aha, no to wszystko jasne. Trochę ich jest. Ale nieważne, że nie mają samych rusków. Oho, już nas wyrównali. No. Niszczyć, co to za no, co to za zastanawianie się? Niszczyć. No. Trochę się lepiej kontuj tą jak panterą.
Jezu. To powiem ci tak, jak dobrze zrobisz, to i w 9 sekundach się zamkniesz. 2, 3. Dobra, jest ich 15, kurka wodna. Nie mamy szans, jest ich trochę za dużo dla nas. Ech. Słuchaj, jest nas mało, kurczę, ja już chyba nie zrobię. No. Jak jutro nas będzie o tej... No, jak jutro nas będzie około tej pory 20, to dopiero wtedy zrobię coś, ale dzisiaj już nic nie zrobię. Chociaż mówiłem, że zrobię, ale nie zrobię. Co, AMX? No tak. Bo my zginęliśmy. No dobrze, ale szkoła nie o 17, tak? Ja rozumiem, ktoś lekcję odrabia długo, no ale bez przesady. No, wpierw się lekcję robi, jak to ktoś mówił. Dobra, został Manik z Natanielem, czyli koniec bitwy. Już Nataniel. Dobra, koniec. Ja. No.